Śladków Mały, bo tu właśnie się znajdujemy, to przepiękna i malownicza okolica położona niedaleko Kielc. To tutaj przyjeżdżam co roku z dziadkiem do gospodarstwa agroturystycznego na ryby, na grzyby, by oderwać się trochę od miasta i zrelaksować. Szczerze mówiąc, nie mógłbym sobie wyobrazić lepszej scenerii i lepszych warunków do tego, żeby zadać mojemu dziadkowi kilka pytań. A tych pytań jest całkiem sporo. Zaczęły się one pojawiać w momencie, gdy kupiliśmy wspólnie dziadkowi skuter. Zaraz po tym filmie, który jest zresztą na moim kanale, gdzie ten skuter dziadkowi wręczamy, z jego niesamowitą reakcją, radochą i pierwszą przejażdżką. Pytaliście o to, jak dziadek się czuje, pytaliście, jak sobie radzi na skuterze, zadawaliście mu różne naprawdę śmieszne pytania, na które odpowiem wam w tym odcinku i polecam wam oglądać ten odcinek do samego końca, bo wraz z biegiem kolejnych pytań mój dziadek coraz bardziej się rozkręca i historie, które opowiada, są naprawdę epickie. To jest pierwsza część specjalu z okazji 300 tysięcy subskrypcji. Drugą częścią natomiast będzie wielki 24-godzinny stream. Postarałem się i przygotowałem dla was naprawdę bardzo dużo nagród. Wymyśliłem bardzo dużo różnych fajnych atrakcji. Więcej o 24-godzinnym streamie dowiecie się na końcu tego odcinka. Teraz zapraszam was do subowania, żeby na ten 24-godzinny stream się załapać, do pozostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie takich materiałów więcej. No i oczywiście do Q&A z moim dziadziem, bo to on będzie głównym bohaterem dzisiejszego odcinka. Dziadek, widzowie się pytają, ile masz lat?
To ho, ho. 74 skończyłem w sierpniu.
A jakie miałeś w życiu hobby, jak byłeś młodszy?
Wędkarstwo.
Ale miałeś jeszcze jedno takie.
A to pływałem na kajakach wyczynowo, no ale to junior jeszcze. Juniora skończyłem i skończyło się ze sportem.
No jakie miałeś osiągnięcia na kajakach największe i gdzie pływałeś?
To w Nadwiślanie Kraków pływałem. No jeszcze w 63 roku to zdobyliśmy w czwórce złoto, srebro w sztafecie i trzecie miejsce to sobie wysoko cenię z kolegą Leszkiem Gajem zdobyliśmy przez siebie brąz.
Jaki jest tekst na podryw jakiś dobry?
Ty wiesz, że ja już dawno nie podrywałem, to już nie pamiętam.
Parę lat, nie?
Nie, o, tak będzie, no.
A to może pamiętasz, jak poderwałeś babcię, bo to jest kolejne pytanie, pomocnicze.
Babcie?
No, pytają się, jak poderwałeś babcię. Jak dziadek poderwał babcię? Tak brzmi pytanie.
Powiem ci tak szczerze, taką sirotę spotkałem, <laughs> rozumiesz? I tak zostało, rozumiesz? Pogadaliśmy chwilę i... I
Czyli wystarczy zagadać czasem. Się zebrać na odwagę.
Tak, no. Nie wiem skąd się to takie, wiesz, mało lata taka była, wiesz, no.
Jak to się mówi, trudno.
No.
Ile najszybciej jechałeś skuterem?
Najszybciej nie mogę więcej wyciągnąć, tylko 50.
Masz ogranicznik.
No.
A zdejmujemy niedługo, czy nie?
Jeszcze chwilę, niech się oswoję, bo to rozumiesz tak.
Jeszcze chwilę. Ale szalejesz, nie boisz się jeździć?
Nie, dlaczego się mam bać? Niech się...
A na początku było trudno, czy nie?
No miałem takie obawy, czy poradzę sobie, no ale powiem ci tak, że poszło.
A teraz pytanie z serii trudniejsze. Jakie jest twoje największe marzenie?
Moje?
No, twoje największe marzenie, pytają widzowie.
O.
Ho, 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 pojechałbym gdzieś na porządne wędkowanie.
Na takie grubsze wędki?
No, proszę ciebie, gdzieś do Finlandii.
Takie w kutrze? Ale takie w kutrze czy z klifów bardziej?
No, ja bym wolał, wiesz, tak, gdzieś na jakichś rzekach połowić.
Na rzekach takich dzikich Finlandia.
Jakieś, proszę ciebie, tam łososie, trocie, coś gdzieś takiego.
A utrzymałbyś taką wielką rybę?
No, trzeba mieć sprzęt odpowiedni, no to jak masz sprzęt dobry, sprzęt cicho, to co?
A propos dobrego sprzęcicha, tutaj dziadek cię jeszcze tak pytają i tych dużych ryb, jak złapać rekina?
Rekina?
No, jak złapać rekina?
No, nie chcę się, najlepiej jest na hak.
Jak?
Na hak.
Na hak.
Palec do dupy i tak.
<laughs> Dziadek śmieszek. <laughs> Tego się dziadek nie spodziewał. Jest jeszcze pytanie. O, żebyś opowiedział jakąś przypałową historię o małym Norbercie.
O małym Norbercie?
Jakąś historię o małym Norbercie cię proszę.
No to też związane z wędkarstwem, opowiem, jak wziąłem <laughs> Norbusia <clears throat> na ryby, pojechaliśmy do Kryspinowa na ryby, tam takie wyrobisko pożwirowe. Wziąłem sobie puszkę kukurydzy. No i poza tym chyba nic nie miałem, bo tam przeważnie na kukurydzę z puszki łowiłem. A Norbuś się tylko spytał raz, czy może skosztować. No jak Norbuś skosztował raz kukurydzkę, tak po jakimś czasie ja tam przerzucam wędkę, chcę nabić na haczyk, a tu zostały 3 ziarka tylko. <laughs> Całą puszkę misiu opędzlował. Ja mówię, no to co teraz, kochany, będzie? No o dziadziu, przepraszam cię, ja się zapomniałem. <laughs> Ziareczko po ziarku <laughs> i poszło.
A ja jeszcze jest jedna taka historia. Jak się dziadek mną opiekował, jak byłem mały.
No to załatwiłem misiowi pierwszego guza, oczywiście, że tak, no. Zostawimy dziewczyny Norbusia w nosidełku takim, tam przywiezła ze Stanów znajoma, takie nosidełko było. Teraz to widzę parę razy, widziałem już modne są takie. Ale Norbuś siedział na tym nosidełku koło mnie na wersalce i zaczął się kiwać, a ja patrzyłem w telewizor, nagle buch! <laughs> Norbuś przycelował prosto głową w nogę. O Boże, ja się patrzę, a mu tak przykładam rękę, żeby mu nie rosło więcej. <laughs> Jak dziewczyny wpadły, chciały dziadka zabić. <laughs>
Ale dziadek na szczęście przeżył te niefortunne zdarzenia i ja też, jakimś cudem.
Przeżyłem <laughs> jakoś, ale pierwszego guza mogę powiedzieć, że dziadek mu załatwił.
<laughs> Jaki jest twój ulubiony program w telewizji? Jest coś takiego, co sobie lubisz pooglądać?
Ja to najlepiej lubię sport albo przyrodnicze.
Pytają cię...
Discovery.
Mhm.
Jest tam sporo sport tych wędkarskich programów oglądam. Przeważnie na zimę, bo to w lecie to raczej nie oglądam, bo wędkuję, nie?
Pytają cię jeszcze, co najdziwniejszego złapałeś na wędkę?
Na wędkę?
No?
To miałem parę różnych rzeczy na wędce ciekawych.
Pewnie ktoś, kto łowi, zadał to pytanie, bo wie, że takie rzeczy się zdarzają.
Zdarzają się. Miałem żółwia. Wyciągnąłem. Wyholowałem żółwia. Po prostu mam wjazd pod wodę, przycinam i coś holuję takie. Ja mówię, to nie ryba, kurczę, co to takie jakieś? Podciągnąłem, podjeżdżam się, jakiś garnek jest to, nie? <laughs> Kurde. No to ale szkoda mi było haczyka, żeby nie urwać, bo musiałbym znowu zmieniać ten do podbieraka, tak wyciągnąłem, <laughs> patrzę, żółw. <laughs> I to proszę siebie gdzieś, no ja nie wiem, no tak kilogram miał na bank ten żółw. Tylko że był strasznie czarna ta skorupa była taka, no.
Na popielniczkę by się nie nadał.
No na człowieku i to na porządną popielniczkę to byłaby, a zupa by była żółwiowa, ale musiałem go odstawić do wody.
Nadałby się. Jaka była twoja reakcja na narodziny wnuka?
No co, poczułem się, rozumiesz, dziadkiem.
Po raz pierwszy.
Po raz pierwszy, tylko tak sobie myślę, o kurczę, troszkę za wczesno na tego dziadka, no ale jakoś tam przeżyłem. <laughs> Tą miłą wiadomość. No,
To ile lat pracowałeś w ślusarce?
ponad 50 lat.
A ile lat łowisz ryby, albo od którego roku życia?
Ryby ile lat łowię?
No.
W zasadzie to od dziecka, bo ja się wychowałem nad Wisłą. Tatuś wędkował, brat wędkował, no i ja już nawet, wiesz, taki mały brzdąc byłem, to już próbowałem tam wędkować. Ale to była piękna rzeka Wisła, teraz jest dziadostwo.
Czystsza była kiedyś Wisła?
No, przecież była plaża pod Wawelem w Krakowie. Tam całe wakacje spędzałem. To była awantura, trzeba było jechać na kolonię. Nie chciałem w życiu. <laughs> Ja już, tak, no co to ja w majteczkach samych na bosaka przez murek przeciw powodzi przeskoczyłem i byłem nad Wisłą.
Bo wolałeś nad Wisłą niż na kolonię. Jakaś zabawna historia po alkoholu.
Po alkoholu?
Najzabawniejsza historia po alkoholu.
O, było takich różnych rzeczy parę, no, ale to tak mi się zdarzyło raz, bo to miałem kolegę Wiktora i były imieniny, to przed Wigilią i karpie pływały w wannie, <laughs> proszę ciebie, i zaczęły kobiety nadawać, a karp jeszcze żywy, a mówię, a ileż to roboty? Zamiast puścić wodę, to ja się nachyliłem, chciałem karpia złapać w wannie, no oczywiście nogi mi pojechały i wpadłem głową do tej wody.
<laughs> I
No i kobiety, dziewuchy mnie wyciągnęły, rozumiesz, mama twoja z moją mamą. Pół godziny dostałem takiej telepaczki, trzepało mnie. Za pół godzinki byłem zdrowiusieńki.
<laughs> Tak cię przechrzciła ta zimna woda.
Tak. Człowiek ma zawsze fantazję, jak troszkę wypije za dużo, to się go głupoty i mają, no.
Czy jesteś dumny z wnuczka?
No jakże nie, przecież mam wnuczka, od maluszka go przecież hołubię. No i chłopisko wyrosło i sobie w życiu radzi, co mnie bardzo cieszy, no. I jesteśmy w dobrej komitywie, tak mi się wydaje, co?
No mi się też tak wydaje. A jeszcze cię pytali, czy wnuczek jest dla pana oparciem w każdej sytuacji.
No. No pewno, że mnie wspiera wnuczuś, pomaga mi, wspiera jak najbardziej, no. Nawet mi skuter załatwił,
To widzowie, to im musisz tutaj podziękować, tym co oglądają.
żeby się dziadziuś nie męczył, no ale to twoja inicjatywa była, nie?
No trochę tak.
No. I dziękuję wam serdecznie, kochani moi widzowie, raczej wnuczka mojego <laughs> widzowie, bo ja tam raczej się rzadko pokazuję. Dziadek zapleśniały, rozumiesz? No i ten, no.
Tam dziadziuś lubią cię. Za każdym razem jak się pokazujesz, to jest tak fajny, pozytywny odbiór, że mówię ci.
No. Ale mogę wam jeszcze powiedzieć taką anegdotę.
O, dawaj dziadek.
A to jest prawda, to nie jest anegdota, tylko takie miałem zdarzenie. Miałem kolegę, z którym jeździliśmy pociągiem na ryby, na ryby.
Ja wiem, znam tą historię. <laughs> To jest super.
No i wsiedliśmy, pociąg, jeszcze były te takie dalekobieżne, to one miały takie przedziały zasuwane, tam było bodajże na 8 osób, 4 z jednej albo 3, nie pamiętam dokładnie, z drugiej. No myśmy plecaki dali na górę, na półkę, bo tam było takie półka na bagaże. No i siedzimy w najlepsze. Gdzieś tam po paru stacjach od Krakowa wsiadła blondyna z takim kokiem wielkim, to w ten czas były takie modne. Te koki, taki popieronie ten kok. <laughs> Siadła sobie pod plecakiem olkowym. No i tak jedziemy, turla się ten pociąg. A ja w pewnym momencie tak widzę, czy mi się migło coś, czy nie. A ona tak tym małym paluszkiem zaczyna w tym koku jechać. A ja patrzę, nie pomyliło mi się, druga powtórka. O, sam się, Olek, chodzę, coś ci powiem. Bier ten plecak i uciekamy do drugiego wagonu. A co? Mówię, nie co, tylko znowu ci się robaki rozeszły w plecaku. <laughs> O te France, mówi, znowu mi się rozeszły. Wow, tak, to idziemy, wysiadamy, szybciutko. Uciekliśmy do drugiego tego wagonu, bo przecież jakby ta kobieta tak złapała, zobaczyła, co to jej się we włosach chodzi, to mielibyśmy ładne tam jaja. <laughs> A sobie wyobrażam, zanim ona to wyciągnęła, musiała koka rozczesać chyba. <laughs> Ale jak centralnie wycelował w tego kołka, pcium!
Wbił się jak kamikadze.
No i od razu to się wierci, nie?
No tak.
Doszedł do skóry, on nad tym paluszkiem. <laughs> Nie zapomnę tego numeru.
Bo jeszcze jest takie pytanie, czy kiedyś to było?
Co?
Czy kiedyś to było?
Ale co, czy kiedyś było?
No bo tak zawsze wszyscy starsi mówią, a kiedyś to było, kiedyś to było. I młodsi się z tego śmieją w internecie, dlatego się ciebie pyta tutaj, Pieter, czy kiedyś to było?
Aha. No było, było.
<laughs> Kiedyś to były czasy, teraz nie ma czasów.
No tak jakby dni krótsze są teraz, nie wiem dlaczego. To dawniej to tak, jeszcze człowiek pracował w soboty, się pracowało, to się nie mogłem doczekać tej niedzieli, żeby na te ryby się wybrać, a w tej chwili myk, myk, patrzeć już. Piątek, sobota, wolna, a to sobie ja dzisiaj nie pojadę, bo mi się nie chce.
No i dobra. No i dziadziuś, to wszystkie pytania, które mieli dla ciebie widzowie.
No to fajno, no to pozdrawiam, życzę zdrowia i trzymajcie się zdrowo.
Tymczasem ja już wróciłem do domu i zgodnie z obietnicą mam dla Was zapowiedź wielkiego 24-godzinnego streama. Odbędzie się on w najbliższą sobotę od godziny 10:00 i potrwa oczywiście do niedzieli, również do godziny 10:00. Pierwsza bardzo ważna rzecz jest taka, że co godzinę mam dla Was naprawdę fajne i wypasione nagrody, które będziecie mogli zdobyć za pomocą odsłaniania kafelek na tej planszy z giftami, którą w tej chwili widzicie. Co godzinę będzie wybrana jedna osoba, która odsłoni kafelkę i w tych kafelkach czekają na Was następujące nagrody. Po pierwsze, dwa pixel boxy z niewiadomą zawartością, ale będziemy ją sprawdzać zaraz po tym, jak ktoś takiego pixel boxa dostanie. Otworzymy sobie je na live i zobaczymy, co jest w środku. Po drugie, tona sprzętu od SteelSeries. Zacznijmy od tych najmniejszych. Trzy podkładki pod myszki, następnie trzy myszki Sensei 310, trzy klawiatury Apex 150 i trzy sztuki słuchawek Arctis 3. Mam dla Was również coś dla kolekcjonerów, czyli sprzęt od Fate Case'a. Zestawy naklejek, otwieracz do butelek, dwa Shadow Dagger Elite, Falcon Elite, czyli taka rozkładana kosa, Hunters Elite, czyli zwykła, nierozkładana kosa, oczywiście na skinie, i cztery granaty, które tak naprawdę są bryloczkami, zapalniczkami. Więc może warto wpaść chociażby po to, by wygrać sobie jedną z tych wypasionych i naprawdę wartościowych nagród. Szczerze, nie chce mi się liczyć ich łącznej wartości, ale to małe wyzwanie pozostawiam dla Was. Możecie to zrobić w komentarzach. A jeżeli nie dla nagród, to może dlatego, że będzie jeszcze jedna akcja na tym streamie. Podobnie jak na poprzednim live'ie 24-godzinnym, tym razem również rezygnuję ze wszystkich dotacji, które potencjalnie mogłyby wlecieć do mojej kieszeni. Tym razem wszystkie pieniążki zebrane na streamie będziemy bezpośrednio przekazywać na fundację DKMS, która walczy z nowotworami krwi, która zbiera dane odnośnie dawców do szpiku, do przeszczepu szpiku kostnego, więc jeżeli ktoś by się z Was chciał zarejestrować, nie boli, nie kosztuje, uwierzcie mi, powiem Wam więcej na live'ie i jak ktoś nie chce się rejestrować, to może pomóc właśnie za pomocą dotacji. Oczywiście wszystko jest dobrowolne, Ja z mojej działki, z tego streama rezygnuję, wszystko leci na DKMS. Ale to nie koniec, bo to nie tak, że na tym live'ie będziemy tylko rozdawali nagrody i tylko zbierali kasę na DKMS. Oczywiście będziemy grali również w gry, ale nie tylko. Nie powiem wam, jakie to dokładnie będą tytuły, bo jeszcze się nad tym zastanawiam. Natomiast jeżeli chodzi o samą treść live'a, o sam tak zwany content, będę wam więcej spoilerował na moim Instagramie, bo codziennie wrzucam Insta Stories, także śledźcie mojego Instagrama, bo zdradzam tam naprawdę wiele fajnych rzeczy, więc teraz mogę wam powiedzieć, że tak, będziemy grali w gry i różne gry, nie tylko Lola, nie tylko Fortnite'a, chociaż zapewne też. Może wrócimy sobie do jakichś fajnych, starszych tytułów. Planuję również zrobić może coś ciekawego w kuchni, może sobie coś ugotujemy i planuję również zaprosić gości specjalnych. Może, ale to tylko może, zrobimy sobie jakiś wjazd na Omegle na godzinkę czy dwie, jeżeli będziecie chcieli. I chciałbym na pewno też przejść jakąś fajną i wciągającą grę fabularną na wieczór, bo ostatnio, jak graliśmy w Until Dawna, to bardzo fajnie się to przyjęło, więc liczę, że i tym razem będzie dobra zabawa. Więc po więcej szczegółów jeszcze raz zapraszam na mojego Instagrama, subujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby tego streama nie przegapić. Jeżeli materiał i historie mojego dziadka wam się podobały, a mam nadzieję, że tak było, bo mi serducho rośnie, jak ich słucham w kółko i w kółko i w kółko w trakcie montażu, to strzelcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, czy wpadacie na stream, dajcie znać w komentarzach, czy odcinek wam się podobał i w jakie gry proponowalibyście, żeby zagrać na przykład na tym 24-godzinnym live'ie. Także nagrody czekają, ja czekam, przypominam, sobota 10:00, zarezerwujcie sobie wolny weekend i wpadajcie. To wszystko na dziś, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na 24H. Cześć!